Kurs Cudów. Rozdział dwudziesty drugi. Zbawienie i święty związek. Część piąta. Słabość i obronność. W jaki sposób przezwycięża się złudzenia? Z pewnością ani siłą, ani gniewem, ani poprzez przeciwstawianie się im w jakikolwiek sposób. Poprzez zwyczajne przyzwolenie, by rozum ci powiedział, że przeczą rzeczywistości. Są przeciwne temu, co musi być prawdziwe. Przeciwstawianie się pochodzi od nich, a nie od rzeczywistości. Rzeczywistość nie przeciwstawia się niczemu. To, co po prostu jest, nie potrzebuje obrony i żadnej nie ofiarowuje. Jedynie złudzenia potrzebują obrony z powodu słabości. Jakże zaś podążanie drogą prawdy mogłoby być trudne, skoro przeszkadza w tym jedynie słabość? Ty jesteś tym silnym w tym pozornym konflikcie i nie potrzebujesz obrony. Nie chcesz niczego, co potrzebuje obrony, bo wszystko, co potrzebuje obrony, osłabi cię. Zastanów się nad tym, po co ego potrzebuje środków obrony. Zawsze po to, by uzasadniać to, co jest przeciwne prawdzie, co pozostaje w jawnej sprzeczności z rozumem i nie ma sensu. Czy można to uzasadnić? Czymże innym może to być, jeżeli nie zaproszeniem do, dla niepoczytalności, by cię zbawiła od prawdy? Od czego zaś chciałbyś zostać zbawiony, jeżeli nie od tego, czego się lękasz? Wiara w grzech potrzebuje ogromnej obrony i to za wielką cenę. Trzeba się bronić przed wszystkim, co ofiarowuje Duch Święty i poświęcać to. Grzech bowiem wyryty jest w bloku wykutym z twojego pokoju i złożony między tobą a jego powrotem. Jakże jednak pokój może być tak rozczłonkowany? Nadal jest cały i nic nie zostało zeń zabrane. Ujrzyj, że zarówno środki, jak i materia złych snów są niczym. W rzeczywistości ty i twój brat stoicie razem i nic nie ma pomiędzy wami. Bóg trzyma wasze dłonie, a cóż może oddzielać tych, których On złączył ze sobą jako jedno? To twój ojciec jest tym, przeciwko któremu się bronisz. Jednakże wyłączenie miłości pozostaje niemożliwością. Bóg spoczywa z tobą w ciszy, Niebroniony i w ogóle nie broniący się, bo tylko w tym cichym stanie jest moc i siła. Tu słabość wkroczyć nie może, gdyż tu nie ma ataku, a przeto nie ma złudzeń. Miłość spoczywa w pewności. Jedynie niepewność może być obronna, a wszelka niepewność jest wątpliwością co do siebie samego. Jakże słaby jest lęk, jakże mały i pozbawiony znaczenia, jakże nieważny wobec cichej siły tych, których złączyła miłość. Oto twój wróg, wystraszona mysz, która chciałaby zaatakować wszechświat. Jak prawdopodobne jest to, że się jej powiedzie? Czy może być trudno zlekceważyć jej słabe popiskiwanie, głoszące jej wszechmoc i próbujące zagłuszyć hymn pochwalny ku czci Stwórcy, który każde serce w całym wszechświecie na zawsze śpiewa jako jedno? Które z nich jest silniejsze? Czy ta maleńka mysz, czy wszystko to, co Bóg stworzył? Nie ta mysz łączy cię z bratem, lecz wola Boga. A czy mysz może zdradzić tych, których Bóg złączył? Gdybyś tylko rozpoznał, jak niewiele dzieli cię od świadomości twej jedności z twoim bratem. Nie daj się zwieść złudzeniom wielkości, grubości, ciężkości, solidności i trwałości podstaw, które to wydaje ci się prezentować. Tak, dla oczu ciała jawi się to jako olbrzymie, solidne ciało, niewzruszone jak góra. Jest w tobie jednak potęga, której nie może nie oprzeć się żadne złudzenie. To ciało tylko wydaje się niewzruszone. Ta potęga wprawdzie jest nieodparta. Cóż zatem musi się stać, gdy zejdą się razem? Czy złudzenie niewzruszoności może długo bronić się przed tym, co przez nie po cichu przechodzi i wychodzi poza nie? Nie zapominaj, że gdy czujesz, iż powstaje w tobie potrzeba bronienia czegokolwiek, utożsamiłeś się ze złudzeniem. I dlatego czujesz, że jesteś słaby, bo jesteś sam. Oto cena wszystkich złudzeń. Nie ma takiego, które nie opierałoby się na przekonaniu, że jesteś oddzielny. Nie ma takiego, które ciężkie, solidne i niewzruszone nie zdawałoby się stać między tobą a twoim bratem. I nie ma takiego, którego prawda nie mogłaby ominąć lekko i z taką łatwością, że musi cię to przekonać, mimo tego, za co je uważałeś, iż jest ono niczym.
Jeżeli przebaczysz swojemu bratu, to musi się stać. Albowiem to twoja niechęć przeoczenia tego, co zdaje się stać między tobą a twoim bratem, sprawia, że wygląda to na nieprzeniknione i broni złudzenia swej niewzruszoności.